Nie potrzebujesz reklamy, potrzebujesz pokazać prawdziwego siebie. Zanim wydasz chociaż złotówkę na płatną reklamę, zrób jedną bardzo prostą rzecz. Pokaż po prostu siebie. Nie fade, nie perfekcyjna koloryzacja, nie nowe nożyczki. TikTok kocha autentyczność, kocha pokazywanie tego, jakim tak naprawdę jesteś. Twój vibe albo przyciąga, albo odpycha. W TikToku nie chodzi o idealny content, chodzi o regularność, karmienie algorytmu i o to, czy ludzie czują i znają ciebie. Chcesz wiedzieć, jak to wykorzystać, żeby klienci sami przychodzili do ciebie bez płatnych reklam? Mam dla ciebie darmowy materiał na YouTube. Wejdź w link w opisie i obejrzyj, zanim znowu wrzucisz bezsensowny, bez celu materiał na platformy społecznościowe. To może ci po prostu otworzyć oczy. Sam doszedłem do milionowych zasięgów na TikToku. To przyprowadza mi do 20% nowych klientów w tygodniu. Wykorzystaj moją wiedzę, zapraszam na YouTube'a, zostaw suba i zostaw płomień w komentarzu, jeżeli chcesz więcej tipów i darmowych porad. Puuu!